Dajcie koledzy, wspaniałe produkty dla wspaniałych hodowców. I ty możesz mieć super wyniki. Zamów moje produkty. Zobaczysz, tak by ktoś tobie gołębia pozamieniał w gołębniku. Całkiem inne produkty. Jak to hodowcy piszą, produkty nie z tego świata, najlepsze produkty. Nigdy takiego czegoś nie mieli. Przekonasz się sam, tysiące wywiadów z hodowcami i będzie ich coraz to więcej. Mam pełno nagrań, w przyszłości będzie więcej. Jak z mistrzem maratonu te gołębie siadali jak po sznurku, jeden po drugim. Takiego czego jeszcze w życiu nie było, a nowy hodowca, młody hodowca. Borowie zero osiem czterysta dwanaście. Za. Co tutaj mamy? czterdzieści trzy dwieście dwadzieścia. Bojszwy. Co tutaj? osiemdziesiąt trzy trzysta trzydzieści. Strzelce czterdzieści siedem sto. O. Jaworzno czterdzieści trzy sześćset osiem. Najlepsze produkty. Nigdy takich jeszcze nie było. zero pięć sześćset sześćdziesiąt. Dla wszystkich zwierząt. A jak dasz to kurom, to będziesz miał tyle jajek jak nigdy w życiu. Zamów podstawowy produkt ASCAPILARCOCCI. A potem resztę. Dostaniesz cały program, co kiedy podawać. zero pięć sto osiemdziesiąt. Pomiechówek. Super produkty. Produkty życia. Mrzyjonkul trzydzieści osiem pięćset trzy. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć koledzy. A w niedziela, w poniedziałek wysyłka gołębi do Polski. We wtorek u was na miejscu. Zadzwoń, naszykuję tobie super para, na przykład jednego Jansena i do niego samca lub samicę. Co potrzebujesz? Albo dwie samice, albo trzy samice. Oryginały. Pozdrowienia, cześć.